Witam wszystkich. W kolejnym odcinku naszej serii Serious Sam drugie starcie. Tym razem odwiedzamy tytułowy Ziggurat, gdzie musimy odkryć 11 sekretów. Tak więc tutaj akurat już mamy odkryty sekret numer 1. I zaraz odkryjemy drugi sekret. Znajduje się dokładnie on na tyłach tej świątyni. Również mamy możliwość uzupełnienia wyposażenia. O, i tu jest właśnie sekret numer 2. On jest dosyć ciężki do zdobycia. To się teraz akurat może wydawało dosyć łatwe, natomiast wyszło mi to naprawdę zupełnie przypadkiem, ponieważ szczerze mówiąc do tego sekretu podchodziłem kilkanaście razy. No, a co do samej planszy, to ten tytułowy Ziggurat, zgodnie z krótką informacją, jaką przygotowali dla nas autorzy gry, możemy się dowiedzieć m.in., że było to miejsce, świątynia starożytnych Asyryjczyków i Babilończyków, którzy to postanowili przed nami schować te wszystkie sekrety. Oczywiście Bossman postanowił odkryć owe sekrety i podzielić się z nimi z wami. W tym w ogóle epizodzie będzie dosyć dużo przyspieszeń, z tego powodu, że sama rozgrywka zajęła mi grubo ponad 50 minut. Tak więc z tymi wszystkimi przyspieszeniami udało mi się ten odcinek skrócić do chyba 20-30 minut. Tak to mniej więcej będzie wyglądało. Tylko tak jak powiedziałem kiedyś w którymś tam odcinku, te wszystkie przyspieszenia w żaden sposób nie wpłyną na odbiór samego odcinka, jak również wpłyną na odkrywanie samych sekretów. Tak więc postarałem się, żeby to wszystko było w miarę czytelne i dosyć dobrze zrozumiałe. Tak, teraz się musimy wydostać z tego labiryntu, bo w tej świątyni już sekretów żadnych nie odkryjemy. Ja tutaj w sumie nie wiem, po co szukałem takiego jednego wyłącznika, ponieważ zaraz wam dokładnie pokażę, o co chodzi. Tu jak widzicie, tylko się jeszcze pozbędę, bo tu jeszcze ktoś mi szaleje, słyszę. A, przypalimy im tyłki.
Tutaj widzicie, są takie schody do góry. Tak, chyba wszystkich już się pozbyłem. I tutaj musimy znaleźć taki przełącznik, który nam uruchomi schody. Natomiast z tego przełącznika w sumie nie trzeba korzystać, ponieważ to jest już wejście do góry. I tak naprawdę mógłbym już te kroki skierować do wyjścia. O, akurat mi nie wyszło. Natomiast jest taki wyłącznik i tak się zastanawiam, do czego on służy. Dlatego chcę wam go pokazać, może ktoś mi naświetli sytuację. Ten wyłącznik, tak jak powiedziałem, on powoduje, że opada platforma i pojawiają się schody, które właśnie robią nam dostęp do tego przejścia, które już no, jest dla nas odkryte, otwarte. Tylko że akurat nie po tej stronie. Ten wyłącznik pewnie będzie gdzieś, też go tu nie ma. To jeszcze musimy sobie pohopsać troszeczkę w innym kierunku. No, chyba doskoczę. Dobra. Tak, to jeszcze nie tutaj. No, gdzie jest ten wyłącznik? Przełącznik. No to zostało jeszcze tylko jedna możliwość. Nie ma? Co jest? Tu jest. O, właśnie. O, proszę bardzo. I ten przełącznik powoduje, że opadają nam schody. I one nam umożliwiają dostanie się do tych drzwi, które tam widzieliście przed chwilą, się otwarły, się rozsunęły. No chyba że ten przełącznik ma jeszcze inne, dodatkowe znaczenie, bo jak widzicie, to są te drzwi, przy których zebrałem broń do snajperki i one już były otwarte, tak więc można się było do nich dostać w zupełnie inny, dużo prostszy sposób, bez zbędnego kombinowania. Więc jeżeli znacie jeszcze jakieś zastosowanie do tego przełącznika i chcecie się tą informacją podzielić, to będę bardzo wdzięczny. Tak, tutaj sobie zaraz odkryjemy dwa kolejne sekrety. Trzeci i czwarty, tylko jeszcze zdejmiemy parę ptaszków. Parę ptaszyn. Tak, pierwszy sekret zaraz jest po prawej stronie. Tutaj sobie musimy strzelić w murek. O, pudło. O, właśnie tutaj. I mamy sekretne zdrowie. I sekret numer 4 jest dokładnie po lewej stronie od wejścia.
I to jest samobójcza roślina zemsty. Zwróćcie uwagę na jej fantastyczne żółte okulary. O, właśnie tą roślinę w tej chwili odkryliśmy. I tutaj, jak widzicie, zwykła broń za bardzo na nią nie skutkuje, tak więc najlepiej wziąć miotacz ognia. O, i po prostu przypalić jej pupę i jest wszystko w porządku. Tak, tu mamy kolejny sekret. Piąty. Oczywiście z małą niespodzianką. I tutaj jeszcze na tym poziomie musimy zebrać dwa jastrzębie skrzydła, zdaje się. Tak to się nazywa. No właśnie jedno widać. Jastrzębie skrzydło, dokładnie tak. Oczywiście wzięcie każdego z tych dwóch skrzydeł wiąże się z eliminacją przeciwników. Ja tych momentów na razie nie będę przyspieszał, ponieważ walki są w miarę krótkie i nie są męczące w odbiorze. I zaraz na wprost widać wejście do kolejnej świątyni, gdzie znajduje się drugie to jastrzębie skrzydło, którego wzięcie nam pozwoli przejść dalej. O, tam jeszcze mamy jednego kolesia u góry, dobra. O, jeszcze, a tu jest jeszcze skorpionik. Dobra. Jeszcze ktoś? Nie ma. O, mała niespodzianka. Ja już sobie tak długo obiecuję tą naukę przełączania broni. Ale jak to bywa w moim przypadku, wszystko kończy się tylko na dobrych zamiarach, których i tak nie wprowadzą w życie. Dobra, mamy teraz drugie, jeszcze nie. O, dobra. Jeszcze tylko sobie uzupełnię amunicję i mamy drugie jastrzębie skrzydło. I teraz spokojnie możemy się kierować do wyjścia.
Tam mam jeszcze jednego szereka. No i to chyba wszyscy. U góry nikogo nie ma. O, nie, no ktoś jeszcze tu jest. No nie wiem, jak on się przyczaił. Tam jeszcze mamy dwóch kolesi. Dobra, jeszcze tego szereka mamy. Dobra, poszedł spać. Okej. O, i tu mamy serducho, które musimy teraz wziąć. To jest sekret numer 6. Tylko teraz... O, to mi się te drzwi mi się powinny otworzyć. Momencik, trochę się teraz zgubiłem. Masz. O, tu są te drzwi, do których muszę wejść. O, też są zamknięte. Kurczę, moment. No też zamknięte. No teraz chodzę w kółko. Tak, co ja tu teraz miałem zrobić? Coś muszę chyba przyłączyć. No, wszystko mam pozamykane. A tu jest... Dobra, już mamy przycisk. Okej. Jest wszystko w porządku, chociaż nie dostaliśmy żadnej stosownej informacji, że przycisk jest aktywny. W każdym razie on powoduje to, że drzwi się otwierają. Dobra, została z niego tylko mokra plama. Znaczy gorąca plama. Kierujemy się w prawo. O, to jest to serducho. Także tutaj, sorry, jeszcze pomyliłem. Tu musimy przejść. O, to jest to pomieszczenie, dzięki któremu dostaniemy się do tego serca. Oczywiście po drodze pozbędziemy się jeszcze kilku brzydkich przeciwników. Dobra, to chyba wszyscy. I teraz jak się odwrócimy, o, właśnie w tym miejscu mamy pomieszczenie, w którym znajduje się sekretne serducho oraz kilka innych przedmiotów, jak właśnie naboje do snajperki.
Tak, czyli mamy odkryte już 6 sekretów. Zostało jeszcze przed nami do odkrycia 5. Tutaj jest takie bardzo ciekawe pomieszczenie. Radzę przebiec prawą stroną, ponieważ jest to pomieszczenie pułapka. Jak widzicie, zaskoczyły nas toczące się kule, które po prostu by nas zwyczajnie przygniotły i zakończyły nasz żywot. Tak więc, tak jak powiedziałem, trzymamy się lepiej prawej lub lewej strony i szybko przebiec do końca korytarza. I to jest najlepszy sposób, aby te kule ominąć. Tutaj mamy taki bardzo fajny, kręcący się mostek. Przejście go akurat nie jest większym problemem. O, proszę bardzo, za pierwszym razem. Bez problemu. Tak. I tutaj musimy sobie teraz pohopsać do góry. I musimy wskoczyć na tą platformę. O, akurat teraz mi nie wyszło. Ja tutaj radzę sobie zrobić save'a z tego powodu, że no przynajmniej ja parę razy sobie zanurkowałem w przepaść. Dobra. I teraz w tym pomieszczeniu
Ooh la la, I love this one.
zrobię parę przyspieszeń, ponieważ nie ma tu nic wartego uwagi, a zaoszczędzimy sporo na cennym czasie. Pojedynek się odbywa w jednym pomieszczeniu, tak więc nic tu nie będzie w żaden sposób nieczytelne. Tak, i tu mamy sekret numer 7. Mamy przepaść, ale my sobie tutaj możemy sobie skoczyć w prawo i dostaniemy się właśnie do sekretnego miejsca, gdzie możemy sobie znaleźć, wziąć, podnieść poważną bombę. Żeby z tego sekretu się wydostać, wystarczy wskoczyć na te kule. To są po prostu teleporty i dostajemy się do miejsca, z którego właśnie wykonaliśmy ten skok w tą przepaść. A tu mi się jeden czai, drugi jeszcze. Oni przeważnie sobie parami chodzą.
Tak. I tutaj teraz mamy do odkrycia dwa sekrety. One są w jednym miejscu. To jest sekret 8 i 9. Ja tutaj sobie skorzystam właśnie z maksymalnego przyspieszenia, żeby tam się dostać, ponieważ te dwa przedmioty są dosyć daleko, jak widać. O, to są właśnie te dwa krzaczki. O, i proszę bardzo, mamy dwa przedmioty i każdy zaliczany jest jako osobny sekret. Czyli 8 i 9. Tak, ten moment sobie teraz też przyspieszymy. Z tego powodu, że odkrycie dwóch sekretów no oczywiście nie może się wiązać z brakiem jakiejkolwiek konsekwencji. I tutaj jeszcze w tej lokacji, tak jak to było w poprzedniej, musimy zebrać dwie rzeczy. Nie, przepraszam, tu musimy dotknąć, czyli musimy te skrzydła, jastrzębie skrzydła musimy, które zebraliśmy wcześniej, musimy ułożyć, czy złożyć na tym ołtarzyku. O, właśnie tutaj, umieścić. Jeszcze mi się pomyliły pomieszczenia, to nie jest to, o którym myślałem. I oczywiście po drugiej stronie jest druga świątynia, na której ułożymy to ostatnie skrzydło, które nam zostało. I to oczywiście pozwoli nam na dostanie się do kolejnej lokacji. Dobra, umieściliśmy lewe skrzydło. Teraz oczywiście jeszcze stoczymy pojedynek. No, wrogów słychać, ale nie widać. Dobra, już są. No, jest ich dosyć sporo. To przyspieszenie jest razy 16, tak więc ta walka trwała naprawdę dosyć długo. Dobra. Ok, i teraz mamy tutaj trzy wejścia. Jedno główne oraz dwa boczne znajdujące się po lewej i po prawej stronie. I najpierw swe kroki skierujemy do tego po prawej.
Tak, to jest wejście główne, a my teraz sobie właśnie pójdziemy w prawo. Tutaj sobie jeszcze tego... O, nie da się, dobra. Mam pełny zapas amunicji do snajperki. To dobrze. I tutaj zaraz sobie odkryjemy sekret 10. Ja specjalnie zrobię stop klatkę w tym momencie, ponieważ trzeba podejść do ściany. O, zobaczcie. I mamy informację, że uruchomiono sekretnego boksującego Barry'ego. Ja zupełnie nieświadomie po prostu ten sekret odkryłem. Chociaż można go zdobyć zupełnie inaczej. I nie wiem akurat, dlaczego ten sekret się uaktywnił po dotknięciu tej ściany. Dlatego zrobiłem tą stop klatkę, żeby wam to pokazać. Natomiast ten sekret odblokowywałem zawsze w inny sposób. Po prostu strzelając w to okno, które tu widać u góry. Widzicie, tam się ono się otwiera, zamyka. Wystarczy w nie strzelić. Pokaże nam się zielony Shrek, który powinien zostać znokautowany przez boksującego Barry'ego. Niestety tutaj Barry się nie wykazał i nie znokautował naszego przyjaciela. Tak więc musimy się go sami pozbyć. No w każdym razie, tak jak mówię, można ten sekret odblokować w ten sposób, strzelając w to okno. A jeżeli ten strzał tego sekretu nie uaktywni, no to tak jak mówię, trzeba po prostu podejść do tej ściany. Nie wiem, dotknąć ją czymkolwiek, strzelić w nią i w tym momencie ten sekret na pewno będzie aktywny. No i tu jeszcze teraz mamy ostatni, 11. sekret. A właśnie w tym miejscu dostajemy się do sekretnego pomieszczenia, gdzie strzelając w platformę dostajemy statuetkę, która spowoduje, że przez chwilę będziemy nietykalni. I tutaj jeszcze w tym pomieszczeniu musimy dotknąć świętego kamienia. To jest jakby główne zadanie, które musimy wykonać w tym pomieszczeniu. W tej lokacji, przepraszam. Bo to nie jest pomieszczenie. I jak się domyślacie, tam gdzie mamy to główne wejście, ono dopiero się wtedy otworzy, bo teraz się kierujemy w to wejście po lewej stronie. Musimy dotknąć drugiego świętego kamienia, które to właśnie spowoduje otwarcie się tych głównych, właściwych drzwi.
Tutaj już akurat nie ma żadnych sekretów do odkrycia, tak więc w ten moment sobie spokojnie przyspieszymy. Ta lokacja jest dosyć mała, czytelna, tak więc nie ma problemów, żeby ją zrozumieć, żeby się połapać, o co chodzi. Tak, od teraz dotkniemy o, ostatni święty kamień. I teraz swoje kroki już kierujemy prosto do tego głównego wejścia. Tak, i jesteśmy wewnątrz świątyni. Tak, tu mamy zamknięte, to chyba... Aha, mamy tu jeszcze dwa wejścia. Aha, i dobra, i teraz musimy, bo troszeczkę się potraciłem, musimy przełączyć, zdaje się, dwa lub trzy przełączniki. Przed chwilą uruchomiliśmy jeden. Otwarło nam się pomieszczenie, z którego wybiegło parę szkieletów. Oczywiście tu mamy teraz drugi przełącznik, który nam uaktywni kolejne drzwi. Tutaj nam teraz wybiegnie koziołek matołek. I będziemy mieli możliwość przełączenia jeszcze jednego, o właśnie, przełącznika. I tym samym otworzy nam się główne drzwi, główne wyjście. No i tym samym będziemy się już powoli zbliżali do końca tego epizodu, gdzie stoczymy jeszcze taki jeden główny, ostateczny pojedynek z całą hordą przeciwników. O, tu jest główne wyjście. Oczywiście dynamiczna muzyka jest zwiastunem czegoś niedobrego w przypadku tej gry. Tak więc jak widać na przyspieszeniu, tych przeciwników jest naprawdę sporo. Dobra, no i tym samym dobrnęliśmy praktycznie do końca tego odcinka. Tak więc ja Wam dziękuję za oglądanie i oczywiście zapraszam na kolejny epizod. Także trzymajcie się, hej!